Witam Was w mojej małej kuchni. Witam Was w mojej małej kuchni. Dawno żeście mnie nie widzieli. E, dzisiaj chcę pokazać przepis na ciasto. Już tam obiecywała, że pokażę kiedyś inny przepis na ciasto, takie pod torty. I pokażę wam dzisiaj cudowne ciasto. No to jest niemiec, przepis niemieckiego e, Wunderkuchen. E, czytałam tam dużo opinii, że dużo babek użyło to do tortów z masą cukierniczą, dlatego też chciałam wypróbować. Ja tu w tym przepisie zrobiła kakaowe, ale można też oczywiście bez kakao, czyli białe, takie jasne zrobić. Ją e, na moje urodziny zrobiła jasne ciasto, ale to pokażę w innym odcinku. To znaczy w tym innym odcinku nie pokażę, jak to ciasto zrobiła, no że co robiła z tego, nie zrobiła tort z tego jasnego ciasta. Dobra, to wam pokażę, co potrzebujemy i potem na koniec moja opinia. Będę tak potrzeba cztery jajka, aha, wszystkie składniki, to znaczy te płynne maślonka i te inne jajka muszą być w temperaturze pokojowej. I tu mam tak, cztery jajka, ja mam M, tym no, tym mniejsze, dwieście gramów cukru, yy, paczuszka cukru wanilinowego, to jest osiem gramów, to będzie tak gdzieś półtorej łyżeczki. Potem tak, trzysta gramów mąki, trzy łyżeczki proszku do pieczenia, to jest taka paczuszka piętnaście gramów, dwieście mililitrów tu maślonki, dwieście mililitrów oleju i trzydzieści gramów kakao. E, ja zrobię kakaowe i teraz powiem tak, e, zamiast maślonki, to znaczy możecie dać, no zamiast maślonki, e, możecie dać na przykład mleko, możecie dać e, Coca-Cola, możecie dać e, Fanta albo inne tam składniki, sok, na przykład e, owocowy jakiś, whisky, e, ajelikier. No, także patrzcie, ten składnik to możecie wymieniać. No musi być, musi być dwieście mililitrów. E, już się na maślonka. I ja się zrobię kakaowe. Jak nie chcecie kakaowe, to kakao weźcie na bok. W ogóle kakao tego nie dowiecie. A jak z kakałem, już się te składniki, te trzy, te kakao się do tej maślonki i się wymieszał z tym, y, z tą maślonką. No, w razie jakbyście chcieli tam mleko, to z tym mlekiem wymieszać, tak. Czyli tak, y, chcecie mieć jasne, to dajcie einfach bez kakao i takie same składniki, a jak z kakao, to trzydzieści gramów kakao wymieszać z tym innym płynem. I teraz tak, jajka będę ubijać z cukrem, z tymi cukruma, tak gdzie dziesięć minut one muszą być bardzo, bardzo e, kremowe, masa się musi podwoić. A w międzyczasie się wymieszą te kakao z tą maślonką i mąka z proszkiem do pieczenia.
Dobra, to starczy teraz do ten olej i kakao. Ta mieszanka maślonki z kakałem pomału. I się te kakao i ten, y, ta maślonka się da do miski, żeby mi się fajnie mieszało. Krótko wymieszać, potem do ta mąka. Mąka się przesieja i ostrożnie wymieszam. Tu mu forma dwadzieścia sześć centymetrów. Teraz do te ciasto tu do środka. I to będzie pieczone w rozgrzanym temper-, w rozgrzanym piekarniku do sto sześćdziesiąt stopni, góra dół. Jeśli z termoobiegi, to tak sto czterdzieści stopni. E, czterdzieści minut. Do suchego patyczka. Każdy piekarnik piecze inaczej, to musicie też zwrócić uwagę na to. Ok, moje ciasto jest gotowe. Teraz je przełożę na, no, na talerz. Takie grube, nie wiem ile centymetrów, ale dwa razy mogę przeciąć. Okej, te ciasto, ciasto, no, ja je piekła, to, że je piekła dzień przed, ja wychodziła na jedną jak na balkonie, wtedy było jeszcze zimno, tak gdzieś, no chyba zero stopni było, to to tak i tak mi się na drugi dzień strasznie kruszyło, strasznie mi się źle to um, Smarowało to masło cukierniczą, nie masło cukierniczą, garnaży, bo mi się to kruszyło i te, jak smarowała, masa musiała być taką płynną, ten ganaż bardzo płynną musiała być, żeby się te ciasto nie odklejało, ono się odrywało po prostu i z czekolady zostawała. No okej, ja nie wiem, czy to jeszcze trzeba narobić, ale myślę, że wam się uda to ciasto, może mi coś tak nie tak poszło, może wam się uda to ciasto, jak dużo innym się też udało. Także okej. W następnym filmie będzie tort z tego zrobiony. E, dobra, myślę, że wam się filmik podobał i do następnego razu. Cześć!